Nazywam się Sylwia Wróbel, zajmuję się organizacją wesel. Możecie mnie znaleźć na Facebooku, jak i na Instagramie pod nazwą Sylwia Wróbel Wedding Planner. Jeżeli to chodzi o organizację ślubu i wesela, to tak minimum rok wcześniej, a jeżeli chodzi o koordynację ślubu i wesela, to wystarczy miesiąc wcześniej. Organizacja wesel, czyli organizujemy wesele od A do Z, szukamy podwykonawców, podpisujemy umowy, a koordynacja wesel, czyli jestem z Wami w dniu wesela, wspieram Was, wszystko dopinam na ostatni guzik. Nazywam się Sylwia Wróbel i możecie mnie znaleźć na Instagramie i na Facebooku pod nazwą Sylwia Wróbel Wedding Planner.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Gabi!
'Cause I spit fire, oh I spit fire, oh I spit fire, and down you go.
Ukradłam tacie aparat Soniaka pierwszego. <laughs> Tak się zaczęło.
Ile, ile już się zajmujesz tym?
Fotografuję od 14 roku życia, a na poważnie od 23 roku życia, czyli 26.
A lat masz?
Wesela od 3 lat, od 2 w sumie najbardziej wesela, a kobiece od 5 lat. Bardziej wizerunkowa i pary.
Wizerunkowa.
Ja uwielbiam pary, ja z nimi zawsze szaleję.
Zaproszenia wyszły z tego, że już zawsze <laughs> lubiłam papierkową robotę. Nie.
Zależy jaką papierkową.
W sumie połączyłam to z fotografią, ale zaproszenia wyszły tak, bo na swój ślub robiłam zaproszenia, bo zawsze mi w tych firmach brakowało czegoś, a to nie można było wybrać sobie czcionki, tylko była już narzucona albo kolory wstążek i stwierdziłam, że ja odmienię nos papeterii ślubnej i u mnie klienci mają prawo wyboru wszystkiego, od czcionek, papieru, rwane brzegi, proste brzegi, koperty.
I to się ceni.
Wszystko mogą wybierać, tak. soyla_crafts na Facebooku i na Instagramie.
Jestem ewenementem ogólnie, bo
Skończyłaś prawo i zaczęłaś się za kwiatki.
właśnie nie. Ja skończyłam technikum przemysłu mody, więc szyję, projektuję i tak dalej i przez przypadek.
O.
<laughs> Znaczy ogólnie mam tak, że U mnie w rodzinie chyba tak jest, bo młody się zajmuje renowacją samochodów zabytkowych, więc my tak sami sobie rzadko sprawiamy.
Hope you brought something more.
Mam pracownię tortów artystycznych w swoim domu, taką na razie bardzo malutką, ale myślę, że to się może z czasem rozwinie. Prowadzę firmę od stycznia tego roku, czyli 2 miesiące na ten moment.
Okej.
I torty, ciasta. Ogólnie zazwyczaj młode pary decydują się na jakby dwa torty. Z tym, że jeden tort jest piękny, ładny, który wyjeżdża na salę, a reszta jest do pokrojenia po prostu na zapleczu z racji tego, że czasami boją się na przykład krojenia przy widzach. Gdzieś tam coś może spaść, jeśli mamy tort na przykład dajmy 4- czy 5-piętrowy, tak? Więc często teraz robi się torty mniejsze, które wjeżdżają na salę, a reszta jest po prostu do krojenia na zapleczu.
Mhm. Wiem.
Wydaje mi się, że smak to jest coś, co powinno być na pierwszym miejscu, a wygląd na drugim. I jeśli on obroni się smakiem, to już tam dajmy, jak coś z wyglądem będzie nie okej dla młodych.
Mhm.
Myślę, że to gdzieś pójdzie w odstawkę. Mogą sobie na przykład zamówić taką porcję degustacyjną, żeby wypróbować, co im najbardziej smakuje. Na Instagramie, Facebooku, TikToku, w sumie we wszystkich mediach. Konto prowadzę od 6 lat, anonimowo od kuchni.
Dziękuję, że obejrzeliście cały ten film, ponieważ bardzo dużo serca włożyliśmy w ten projekt. I jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie efekty tej sesji, zarówno torta, jak dekoracje, czy suknie ślubne, wpadajcie na nasze Instagramy, szczególnie ten fotograficzny Fotohart.